A teraz zaśpiewajmy piosenkę. To bardzo wesoła piosenka. Puchatek i jego przyjaciele śpiewają ją zawsze, gdy mają dobry humor. Gdy poczujesz szczęścia smak, z Kubusiem klaszcz. Gdy poczujesz szczęścia smak, z Kubusiem klaszcz. Kiedy szczęścia smak poczujesz, pokaż nam to tak jak umiesz. Gdy poczujesz szczęścia smak, z Kubusiem klaszcz. Gdy poczujesz szczęścia smak, z tygryskiem skacz. Gdy poczujesz szczęścia smak, z tygryskiem skacz. Kiedy szczęścia smak poczujesz, pokaż nam to tak jak umiesz. Gdy poczujesz szczęścia smak, z tygryskiem skacz. Kiedy szczęścia smak poczujesz, skacz i klaszcz. Kiedy szczęścia smak poczujesz, skacz i klaszcz. Wraz z Kubusiem i tygryskiem szczęście swoje pokaż wszystkim. Kiedy szczęścia smak poczujesz, skacz i klaszcz. Wraz z Kubusiem i tygryskiem szczęście swoje pokaż wszystkim. Kiedy szczęścia smak poczujesz, skacz i klaszcz. Czy podobała wam się ta piosenka? Czy chcecie ją zaśpiewać od początku? Śpiewając, nie zapominajcie o klaskaniu, no i o podskokach. Czy wszyscy gotowi? Gdy poczujesz szczęścia smak, z Kubusiem klaszcz. Gdy poczujesz szczęścia smak, z Kubusiem klaszcz. Kiedy szczęścia smak poczujesz, pokaż nam to tak jak umiesz. Gdy poczujesz szczęścia smak, z Kubusiem klaszcz. Gdy poczujesz szczęścia smak, z tygryskiem skacz. Gdy poczujesz szczęścia smak, z tygryskiem skacz. Kiedy szczęścia smak poczujesz, pokaż nam to tak jak umiesz. Gdy poczujesz szczęścia smak, z tygryskiem skacz. Kiedy szczęścia smak poczujesz, skacz i klaszcz. Kiedy szczęścia smak poczujesz, skacz i klaszcz. Wraz z Kubusiem i tygryskiem szczęście swoje pokaż wszystkim. Kiedy szczęścia smak poczujesz, skacz i klaszcz. Wraz z Kubusiem i tygryskiem szczęście swoje pokaż wszystkim. Kiedy szczęścia smak poczujesz, skacz i klaszcz. Na tym kończy się nasza piosenka. Ale